Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
W dzisiejszym wydaniu charytatywny bieg wokół Tatr, dom dla nieletnich matek z domów dziecka na Podhalu. Dobry wieczór. Jest wtorek, dwudziestego ósmego czerwca, Kazimiera Turkot. Rozpoczynamy wiadomości. W dniach od dwudziestego piątego do dwudziestego ósmego czerwca miał miejsce charytatywny bieg wokół Tatr, którego uczestnikiem był Sebastian Bibro z Nowego Targu. Inicjatywa miała na celu zbiórkę pieniędzy na rehabilitację dla chorej Ani. Więcej w materiale.
Sebastian Bibro, młody nowotarżanin, rok temu dokonał rzeczy niezwykłej. Przebiegł całą Polskę w zaledwie dwanaście dni. Trasa przebiegała od Zakopanego po Gdańsk. W tym roku powtórzył swój wyczyn, lecz tym razem obrał drogę dookoła Tatr. Wystartował dwudziestego piątego czerwca o dziewiętnastej czterdzieści pięć z płyty nowotarskiego rynku. Było to częścią inicjatywy Bieg dla Ani, zorganizowanej przez Fundację imienia Adama Worwy. Zakładała zbiórkę funduszy na leczenie i rehabilitację małej Ani Garcarz z Waksmunda, która urodziła się z nowotworem.
To jest nasza Ania, córka, która za dwa dni kończy dwa latka, trzydziestego czerwca. Ania urodziła się z nowotworem wielkości główki, przy czym musiała być amputowana jej nóżka, gdyż walczyła ona o życie. Przeszła no, długą, wyczerpującą chemię. Zwalczyliśmy, można powiedzieć, nowotwora, no a teraz zajmujemy się oprotezowaniem. Jesteśmy w trakcie oprotezowania. Ania ma już wstępny pierwszy kosz. Są to bardzo duże koszty.
W biegu Sebastiana wspierało wiele osób, jedni duchowo trzymając kciuki i wpłacając pieniądze na konto fundacji, inni towarzysząc mu przez całą trasę.
No, z pozycji siodełka jest na pewno dużo łatwiej niż Sebastianowi. Yy, No nie męczę się tak na pewno jak on, nie jest to taki wysiłek fizyczny.
Jadę gdzieś w jego tempie lub czasem go trochę wyprzedzę, żeby odpocząć na chwilę albo jakieś sprawy organizacyjne załatwić, coś przepakować i tak dalej. Yy, Uzupełnić mu wodę na przykład do camelbacka.
Mimo wielu piętrzących się po drodze trudności, Sebastian nie zamierzał dawać za wygraną.
Problemy to zaczęły się dopiero właściwie, można powiedzieć, nad ranem, jak właściwie nie wiedzieliśmy, gdzie mamy, gdzie mamy za bardzo podążać, bo G P S nas trochę zwiódł. Mieliśmy problem tam po prostu też z tym, że ratownik wjechał tam w miejsce takie, gdzie nie mógł wyjechać motorem, no i też musieliśmy, prawda, stracić trochę czasu. Jedyne co, no to bolą, bolą, prawda, stopy, bo bardzo gorąco było, asfalt był tak nagrzany po prostu, że czuło się, jakby normalnie na, na patelni się smażyły kotlety. <laughs> To ma być też, prawda, z, e, dobra zabawa dla nas. E, mamy się po prostu cieszyć z, z tego zmęczenia, a nie załamywać tym, bo to tylko hartuje, prawda, że, że człowiek umie tak, umie tak to obrócić w żart jeszcze i po tylu kilometrach. Bo cel jest bardzo szczyt, szczytny, chcemy po prostu pokazać tutaj młodym ludziom szczególnie, że warto robić takie rzeczy, bo po prostu można swoją, swoją jakąś pasję zamienić w coś, coś pożytecznego, nie tylko dla siebie, ale dla innych, prawda.
Sebastian zakończył bieg wczoraj, dla Ani przebieg około dwustu kilometrów.
Ale myślę, że daleko dobiegłem i, i jestem zadowolony z siebie, bo prawda, to jest wyzwanie, kto go nie podejmie i nie spróbuje, to nie będzie wiedział, jak jest, prawda. Mam nadzieję, że, że w przyszłości też uda mi się zorganizować podobną akcję i już bogatszy o te doświadczenie, prawda, będę mógł yy, te, nie powielać błędów z tego, prawda. Tutaj chciałem spróbować, ile, na ile mnie stać maksymalnie, prawda, yy, i udowodnić samemu sobie po prostu, yy, co jestem w stanie zrobić. Jak widać, no nie jest źle, prawda? I myślę, że jak na amatora, bo nie jestem zawodowym sportowcem, zawodowym biegaczem, no to jest, jest naprawdę dobrze. Zachęcam wszystkich do wspierania, yy, prawda, Ani, bo jest fajną małą dziewczynką, zawsze uśmiechniętą i chciałaby, tak jak my, może komuś po, w przyszłości pomóc. Yy, no dajmy jej szansę, a ona myślę, że w przyszłości na pewno jak ktoś z, yy, z ludzi tutaj na Podhalu będzie w podobnej sytuacji, to też może zorganizuje jakąś akcję, wykorzysta swoje umiejętności. Tak uważam, że jak komuś zawsze coś damy bezinteresownie, to w przyszłości to wraca do nas, bo dobro wraca ponoć. No tak, tak, to jest moje zdanie i, i tego się trzymam i do tego wszystkich zachęcam.
Rodzice dziewczynki są mu wdzięczni za cały poświęcony czas i wysiłek.
Rok temu przebiegł z Zakopanego do Gdańska w trzynaście dni. No a dzisiaj właśnie wrócił dookoła Tardysz, wystartował w sobotę. No dla niego szczególne wielkie podziękowania za ten wysiłek i za tą pomoc, którą nam okazał, szczególnie Ani. Jesteśmy mu serdecznie bardzo wdzięczni.
Fundacja Szczęśliwe Jutro, wspierająca samotne matki na Podhalu, walczy o pozyskanie funduszy na remont domu dla nieletnich matek z domów dziecka. Zapraszamy na materiał.
Szczęśliwy dom i kochający rodzice to marzenie każdego dziecka. Jednak nie zawsze to marzenie udaje się zrealizować. Życie pisze swoje scenariusze, ale gdy coś idzie nie tak, znajdują się ludzie chcący pomóc tym, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji. Tak zrodził się pomysł stworzenia Fundacji Szczęśliwe Jutro.
Fundacja powstała z myślą o ludziach zagrożonych wykluczeniem społecznym. Chcemy zajmować się ogólnie problemem ludzi zagrożonych wykluczeniem społecznym, a jeden z priorytetowych programów to właśnie projekt budowy przystani Szczęśliwe Jutro, a w nim domu dla małoletnich dziewcząt w ciąży i z dziećmi.
Wspomniany projekt zrodził się nieprzypadkowo. Gdy nieletnia osoba przebywająca w domu dziecka zajdzie w ciążę, prawo co prawda nie nakazuje jej opuszczenia tego miejsca, ale realia często bywają inne.
Jeśli chodzi o sam fakt powstania fundacji, to pomysł nie wziął się z powietrza. Przyczyną jego realizacji była tak naprawdę jedna z wychowanek domu dziecka w Zakopanem, która zaszła w ciążę przed ukończeniem osiemnastego roku życia i decyzją tamtejszej placówki została wywieziona do innej placówki, tak? Bo u nas na Podhalu a nie ma tego typu domu, który mógłby się nią zająć i otoczyć ją opieką.
Statystyki pokazują, że problem istnieje. Badania przeprowadzone przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej za rok dwa tysiące czternasty podają liczbę ponad dwustu siedemdziesięciu przypadków wśród nastolatek przebywających w placówkach zastępczych. Fundacja Szczęśliwe Jutro miałaby pomóc takim osobom w czasie ciąży oraz w późniejszym wychowywaniu, a młode matki wraz z dziećmi mogłyby przebywać w ośrodku do ukończenia dwudziestego piątego roku życia.
Chcemy, żeby te dziewczyny tak naprawdę, sama ciąża, żeby nie stała się końcem ich życia, tak? Żeby miały możliwość dalszego kształcenia się, rozwoju i żeby to dziecko tak naprawdę zyskało mamę, która da mu jak najwięcej, a, a nie straci przez to, że stała się nastoletnią mamą. Zwłaszcza, że, no nie oszukujmy się, dzieci, które przebywają w pieczy zastępczej, są to dzieci zazwyczaj z rodzin patologicznych, tak? Więc nie mają tego wsparcia w swoim środowisku naturalnym. Rodzice są zazwyczaj niewydolni, no z jakiegoś powodu są to dzieci, które trafiły do tych placówek, tak? Więc chcemy stworzyć takie miejsce u nas na Podhalu i drugie w Małopolsce, bo jedyna tego typu placówka jest w Krakowie i od wielu lat jest przepełniona, w którym siedmio, siedem dziewczyn mogłoby znaleźć schronienie i wsparcie.
Chęć niesienia pomocy to jedno, ale trzeba znaleźć miejsce i pozyskać środki na budowę obiektu, który spełniałby odpowiednie warunki dla młodych matek i ich dzieci. Przypadkiem okazało się, że budynek starej szkoły we Wróblówce mógłby się nadać i choć wójt bezpłatnie oddał go w dzierżawę fundacji na piętnaście lat, wymaga on kapitalnego remontu, a to już zostaje na barkach fundacji.
My już jako fundacja podjęliśmy kroki zmierzające do zdobycia funduszy. Żebyśmy mieli możliwość otrzymania tych pieniędzy z Unii, musimy wykazać co najmniej sześćdziesiąt procent wkładu własnego w ten budynek. Stąd tak naprawdę cały czas poszukujemy sponsorów, którzy mogliby nas wesprzeć.
Za tydzień organizujemy piknik charytatywny. Będzie to pierwszy urodzinowy charytatywny piknik Fundacji Szczęśliwe Jutro, który odbędzie się w Parku Miejskim w Nowym Targu. Będzie można na tym pikniku miło spędzić czas. Zarówno dzieci będą miały zorganizowane różnego rodzaju zajęcia przez Akademię Aktywności Ruchowej na kole. Tam będą też różne nagrody dla dzieciaków do wygrania, ale będzie też prowadzona kwesta na rzecz no, naszego, naszego remontu. No i wiele innych atrakcji.
Ośrodek, kiedy już powstanie, będzie pełnił funkcję nie tylko opiekuńczą, ale też ma pomóc odnaleźć się młodym osobom w sytuacji, jakiej się znalazły.
To będzie placówka opiekuńczo-wychowawcza typu specjalistycznego, czyli będą tutaj normalni wychowawcy zarówno w dzień, jak i w nocy. Ona będzie objęta opieką przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Będzie psycholog, terapeuta, który będzie wspierał i rozwiązywał wiele rzeczy, problemów z dziewczynami, tak, natury psychicznej. Chcemy, żeby dziewczyny tak naprawdę uczestniczyły cały czas w tym życiu. My chcemy ich nauczyć życia. Chcemy, żeby one miały swoje obowiązki, tak jak, tak jak matki mają w domu swoje obowiązki, tak? Czyli gotowanie, sprzątanie, pranie. Pokoje, które chcemy dla nich zaaranżować, to będą dwuosobowe pokoje, to znaczy dwie dziewczyny plus dzieci. One będą w miarę oddzielone od siebie, żeby trochę chociaż prywatności każda z nich miała. Miejsce do nauki dla tych dziewczyn, ale też miejsce dla dzieci. Będzie salon połączony z bawialnią, gdzie tam dzieci będą miały kulki i różne zabawki. W czasie, w którym dziewczyny będą na przykład odpoczywać i oglądać telewizor, to żeby dzieci miały przy okazji na oku, ale też żeby dzieci miały swój kąt. Będzie oczywiście kuchnia, jadalnia, gdzie będą przygotowywane wspólne posiłki pod okiem, podejrzewam, że w tym momencie jeszcze ciężko mi jest powiedzieć, czy będzie kucharka, ale będzie wychowawca, który będzie zawsze pomagał tym dziewczynom i uczył ich, tak?
Dla osób chcących wspomóc Fundację Szczęśliwe Jutro poniżej podajemy numer konta, na który można dokonywać wpłat.
To już wszystko w tym wydaniu. Dziękuję za uwagę. Życzę miłego wieczoru.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.